Międzygminny Program Transportu Lotniczego XXI wieku w metropolii śląskiej to temat konferencji prasowej, która miała miejsce na lotnisku Muchowiec w Katowicach, zorganizowanej przez Małą Polską Flotę Powietrzną.
Dziękujemy, że Państwo przybyliście. Witamy Was w imieniu Mała Polska Flota Powietrzna. Ja jestem prezesem firmy, komandor firmy, który najbardziej, najlepiej opowie, po co Państwa zaprosiliśmy.
Mała Polska Flota Powietrzna powstała w celu promowania i umożliwienia latania wszystkim zainteresowanym na lekkich i ultralekkich maszynach latających.
Ja powiem tylko kilka słów.
Firma ta zajmuje się m.in.
Dostaliście Państwo foldery, więc tam jest opisane, co robimy.
kursami i szkoleniami z zakresu pilotażu, budową małych lądowisk oraz sprzedażą i serwisem wiatrakowców i ultralekkich śmigłowców dla firm i instytucji.
Mała Polska Flota Powietrzna zajmuje się takimi dwoma projektami: samolot dla biznesu i budowa małych lotnisk i lądowisk.
Flota małych, lekkich i ultralekkich maszyn latających to początek projektu, który ma na celu zachęcenie gmin regionu do zainteresowania się tym niekonwencjonalnym środkiem przemieszczania.
I po to dzisiaj Państwa zaprosiliśmy, żeby przybliżyć ten temat. No a potem jakby jesteśmy firmą, która chce propagować lotnictwo małymi samolotami, wiatrakowcami, ultralightami. Mamy dwa programy: samolot dla biznesu i międzygminny program budowy małych lotnisk i lądowisk. Ten drugi jest szczególnie istotny, ponieważ nawet jeśli wyszkolimy się na pilota, jeśli będziemy mieć samolot, a nie będziemy mieć gdzie lądować, to jakby cały sens tego zanika. W tej chwili w Polsce jest bardzo niewiele ultralekkich samolotów czy wiatrakowców, ale powodem jest nawet nie cena, czy nawet nie niemożność szkolenia się, tylko właśnie brak tych małych lądowisk.
Podczas konferencji komandor floty Wojciech LEMPART przedstawił obszerne informacje na temat działania firmy oraz wskazał problemy, które uniemożliwiają właściwy rozwój małej floty powietrznej w naszym kraju. Jak wskazuje Wojciech LEMPART, komandor floty, największym problemem dobrego rozwoju małej floty powietrznej dla szeroko pojętego biznesu jest brak lądowisk.
Takich lądowisk na Śląsku po prostu brak. Brak ich w kraju. Te, które aktualnie są na Śląsku, czyli Muchowiec, czyli lotnisko w Gliwicach, Aeroklub Gliwicki, Częstochowski, Bielski, Rybnicki, są słabiutko wyposażone, są częstokroć oddalone od ośrodków gospodarczych, takich jak na przykład strefy ekonomiczne, jak gminy, w których się rozwijają przedsiębiorstwa. I naszym zdaniem należy koniecznie teraz, w chwili, kiedy rozwijają się gospodarki na Śląsku, kiedy powstaje metropolia śląska, kiedy decydują się budżety, jeśli chodzi o metropolię, należy koniecznie przypomnieć władzom, że istnieje również taki środek transportu jak środek lotniczy, transport powietrzny.
Mała Polska Flota Powietrzna stara się zachęcać władze gmin do budowy małych lądowisk w specjalnych strefach ekonomicznych i gminach. Celem jest ożywienie ruchu powietrznego związanego z biznesem i rekreacją. Jedną z wielu maszyn latających proponowanych przez Małą Polską Flotę Powietrzną jest wiatrakowiec. Maszyna bardzo zwrotna, nie potrzebująca dużego lądowiska.
Wiatrakowcem można najkrócej wylądować, można najłatwiej sobie znaleźć miejsce do awaryjnego lądowania i wiatrakowiec do ostatniego niemalże momentu przed zetknięciem z ziemią jest posłuszny i idzie za sterami, czego nie mamy w przypadku samolotów, bo jeżeli samolotem za bardzo zwolnimy, to bardzo często wtedy samolot przepada, wpada w korkociąg, staje się niesterowny i wtedy spada jak żelazko. Lecąc wiatrakowcem mamy tak naprawdę okrągłe skrzydło, bo nasz wirnik od momentu, kiedy osiągnie odpowiednią prędkość obrotową, zachowuje się dokładnie tak, jak się zachowuje skrzydło w samolocie. Tylko że w samolocie skrzydło jest podłużne, a więc możemy lecieć do przodu, nie bardzo możemy lecieć na boki. Wiatrakowcem na boki również troszeczkę możemy sobie pozwolić. Natomiast przede wszystkim inne sprzęty latające, to znaczy głównie samoloty, bo o tym myślę, z chwilą, kiedy za bardzo zwolnią poniżej jakiejś wyznaczonej dla danej konstrukcji prędkości minimalnej, najnormalniej w świecie tracą siłę nośną i wpadają w korkociąg, spadają na ziemię. W przypadku wiatrakowca nie ma takiego ryzyka w ogóle, bo nawet jeżeli zwolnimy i nasza prędkość postępowa jest 0, to prędkość, która jest potrzebna do dokręcania się wirnika i wytwarzania nadal siły nośnej, bierze się z pionowego opadania. Więc nie możemy w jednym miejscu stać i podziwiać jakiegoś drzewka w nieskończoność, bo w którymś momencie po prostu gruchniemy o ziemię. Natomiast jeżeli mamy odpowiednią wysokość, możemy jakiś czas w powietrzu nie zawisnąć, możemy się zatrzymać, w tym czasie będziemy opadać, w którymś momencie trzeba przejść ponownie do lotu prostego, żeby odzyskać parametry nośne, dokręcić wirnik, nabrać wysokości.
Wiatrakowiec może być wykorzystywany do różnych celów, począwszy od atrakcyjnych lotów turystycznych, po przewożenie poczty, patrolowanie miasta z powietrza czy wsparcie transportu sanitarnego lub ochotniczych straży pożarnych. Wiatrakowiec wydaje się ciekawym i wartym zainteresowania przez środowiska biznesowe sposobem na szybkie i bezpieczne przemieszczanie się w powietrzu. Zasięg lotu bez tankowania to około 500 km.